Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani A G D. Jednym z najpopularniejszych filmów na moim kanale jest jak wybrać odkurzacz pionowy. W związku z tym, że ten film nakręciłam dwa lata temu, a ta kategoria sprzętów rozwija się bardzo dynamicznie, postanowiłam nakręcić jego aktualizację. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Zasadniczym pytaniem przy wyborze odkurzacza pionowego jest jego funkcjonalność. Czy to ma być tylko i wyłącznie urządzenie, które odkurza podłogi, czy również je mopuje bądź myje? Mopowanie to jest oczywiście taka funkcjonalność, która polega na tym, że odkurzacz przeciera również delikatnie podłogi, czyli tą nakładkę mopującą on zwilża, ale ją trzeba regularnie podczas mycia ściągać i płukać, tak jak w przypadku klasycznego mopa. Natomiast w przypadku odkurzacza myjącego, tam jest taki specjalny wałek, który jest również zwilżany przez urządzenie, ale ta brudna woda i zanieczyszczenia są ściągane z tego wałka do osobnego pojemnika. Dwa lata temu w kategorii odkurzaczy mopujących jedynym oferentem była marka Philips. Teraz mamy już do wyboru również urządzenia marki Tefal, Beko czy Hoover. Natomiast w kategorii odkurzaczy myjących nadal świetną ofertę posiada marka Bissell. Są też takie urządzenia na rynku, które się nazywają hizero i na pewno świetną ofertę posiada marka Karcher. O takim urządzeniu całkiem niedawno nakręciłam film, także zapraszam również na mój kanał. Urządzenie nazywa się F C siedem. Po wybraniu funkcjonalności odkurzaczy przede wszystkim zwróciłabym uwagę na moc ssania. Dwa lata temu tak naprawdę jedynym producentem, który podawał ten parametr, była marka Dyson. Dzisiaj nadal wielu producentów nie podaje tego parametru, ponieważ nie jest on wymagany. Niemniej jednak do tego grona dołączyła już marka Samsung, Beko, Xiaomi i nawet przy niektórych modelach Tefala również tą moc ssania jesteśmy w stanie poznać. O dziwo, ten parametr nie jest dosyć widoczny na sklepach. W związku z tym ja serdecznie zapraszam do skorzystania z mojego konfiguratora odkurzaczy pionowych na stronie pani A G D kropka p l. Tam ten parametr znajdziecie bez problemu. Jeżeli jesteście zainteresowani odkurzaczem, którego mocy ssania nie znacie, z racji tego, że producent go nie podaje, to wówczas warto przyjść na sklep i przetestować taki model, bądź przynajmniej poczytać opinie użytkowników w sieci. Będąc na sklepie zapewne zauważycie, że producenci głównie komunikują czas działania odkurzacza i napięcie akumulatora. Ja osobiście sprawdziłabym nie jak ten odkurzacz długo pracuje w trybie normalnym, ale w trybie turbo, czyli w tym trybie mocniejszym. No i to, czy akumulator jest wymienny i jak dużo kosztuje. Bo jak wiadomo, każdy akumulator z czasem się zużywa, więc trzeba będzie go wymienić. Bardzo ważną kwestią przy wyborze odkurzacza jest również rodzaj jego konstrukcji. Czy to ma być takie klasyczne dwa w jednym, czy to ma być odkurzacz typu trzysta sześćdziesiąt stopni z silnikiem przy rączce. Zaletą takiej konstrukcji jest to, że tutaj środek ciężkości jest nisko położony, w związku z tym odkurzanie jest zdecydowanie bardziej komfortowe. No i zaletą jest również samostojąca konstrukcja. W przypadku takiego odkurzacza, jeżeli chcemy przerwać odkurzanie, to musimy go odwiesić do bazy bądź położyć na podłodze.
No i tutaj ten ciężar e, odkurzacza jest, właściwie opiera się na nadgarstku, więc niektórzy skarżą się, że po jakimś dłuższym czasie odkurzania pobolewa ich trochę ręka. Ale zaletą tej konstrukcji jest na przykład to, że tutaj wystarczy wypiąć dużą elektroszczotkę, zapiąć miękką końcówkę, żeby ściągnąć pajęczynę z sufitu, bądź żeby odkurzyć wąską gdzieś przestrzeń pomiędzy kanapą a komodą. A przy tej konstrukcji, żeby ściągnąć pajęczynę z sufitu, no potrzebujemy albo dobrej drabiny, albo jakiejś ekstra przedłużki. No i tutaj wjechanie też pod niską kanapę bądź komodę jest mocno utrudnione z racji właśnie tutaj tej grubości konstrukcji. W przypadku tej konstrukcji odkurzacza ważna jest również jego waga. Raz ze względu na to, tak jak już mówiłam, że ona spoczywa na naszym nadgarstku, a poza tym od czasu do czasu przyjdzie nam ten odkurzacz również podnieść do góry, właśnie po to, żeby ściągnąć pajęczynę z sufitu, więc ważne, czy my sobie z tym ciężarem poradzimy. Ostatnią ważną kwestią przy wyborze odkurzacza są akcesoria. Większość na swoim wyposażeniu ma taką miękką ssawkę do kurzu, ale jeżeli na przykład w Waszym domu są zwierzaki, to warto zainwestować w taki odkurzacz, który ma mini elektroszczotkę, ponieważ ona świetnie zbiera sierść z mebli tapicerowanych. I warto też zwrócić uwagę na to, jak wygląda główna elektroszczotka. Czy ona jest taka uniwersalna, czy to jest taki miękki wałek materiałowy? Ponieważ z moich doświadczeń wynika, że taka szczotka zdecydowanie lepiej sobie radzi ze zbieraniem brudu z twardych podłóg i ja ją zawsze gorąco polecam. Są modele, które mają na wyposażeniu i jedno, i drugie. Ja osobiście jestem też fanką oświetlenia ledowego w odkurzaczach pionowych. Uważam, że z jego pomocą dużo lepiej się odkurza. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania do odkurzaczy pionowych, koniecznie piszcie je pod filmem. Do zobaczenia za tydzień.